Siemaneczko, dzisiaj zrobimy rosół. Z tego względu, że dużo osób pytało się mnie, jak się robi poprawny rosół. Bo miałem gościa, co wziął mięso całe, poskrawał wszystkie skóry, kości poodkrawał. Gotował przez 4 godziny i mówi, że wyszedł mu bardzo fit rosół, bo nawet nie ma tych oczek. Także do rosołu potrzebujemy tak. Dobra, i dodaję tak. Przynajmniej ja tak robię. Tu masz kurczaczek z kością, kawałki takie, z 5 sztuk tego. Tutaj udko, około 5 sztuk też. To jest pork belly, czyli brzuszek świński. I tyle by było z mięsa. Dwa takie świńskie, nóżek raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i to, nie wiem, jak to w Polsce jest odpowiednik, to się nazywa chicken things. Raz, dwa, trzy, cztery. No i na tyle mięsa dam seler. Jest tu około połowy jego, jedną pietruszkę, 3 marchewki, z 2, 3 takie kawałki spring onion. Po polsku nie wiem, jak to się nazywa. Zielona cebulka chyba. No, cebulę dwie, sól, pieprz, papryka. I tutaj jeszcze mam pietruszkę. To ją później owinę sobie nitką i wrzucę na sam koniec. Także przede wszystkim trzeba umyć to mięso. Zaraz umyję, zaleję wodą. Wody tak mniej więcej dotąd, żeby tylko przykryło. No, samo mycie rosołu, samo mycie mięsa to nie będę nagrywał, ale no i mam tak delikatnie, żeby zakryło tylko, nie za dużo tej wody, żeby był smak i wszystko. Następnie odpalamy piec, chciałem powiedzieć palnik, na dużym ogniu, do momentu aż się zagotuje, wyjdą szumowiny i w tym czasie można sobie zacząć kroić warzywka, znaczy obierać. Więc pietruszkę, no to wiadomo, 3 ruchy, wór suchy, marchewka. Seler. Do selera muszę sięgnąć po nożyk. Ładuję go na pół. W sumie na ćwiartkę.
I też go obieram. Tylko obiorę go nożem. W ten sposób, że będę obierał tak jak pomarańcze czy arbuza. No proszę bardzo, obrany. Cebuli nie obieram, ze skórką wchodzi. I to później też w całości, chociaż ewentualnie może te włoski obetnę. No i tyle. Czekamy, aż się zaczną szumowiny wydostawać z rosołu. No, kilka minutek dajemy. I tutaj warzywka już obrane czekają. To może na pół jeszcze przetnę, to na pół, to odetnę, tu przetnę, to na pół albo na takie mniejsze kawałki, żeby ładnie podochodziło. To posprzątam. No. No i jak robię pietruszkę? Biorę nitkę po prostu. Biorę tej pietruszki garść. Składam tak, żeby nie wypadało, tak jak wypada. Bo nie wypada. Haha. Ho, ho. Dobra. No i co? Łapię tu za kawałek nitki. Naciągam i skręcam. Trzeba to kręcić, jakby jutro miało nie być. Pyk. Zrywasz. Zostaje. No i taką paczuszkę wrzucam. Albo więcej, zależy jak leży. Dobra, szumowinki jeszcze się nie robią. Szumowinki jeszcze się nie robią. No i tu pietruszka. Tak jak ją zwinąłem nitką. Cebulę przekroiłem, to wszystko pomniejszyłem. <clears throat> A jeszcze ziele angielskie i liść laurowy dodaję. Sól, pieprz, wiadomo. Paprykę, nie wiem czy mówiłem. No i tyle. Czekamy, aż się zrobi. Wyciągam szumowinki i jazda zaraz. No, szumowinki już wyszły, także bierzemy sitko, wyciągamy elegancko do zlewu.
No i teraz dodajemy seler, bo jest najtwardszy. I od razu zaznaczam, to jest rosół, jaki ja robię, więc jeśli wy nie robicie tak, tylko robicie inaczej, spoko, róbcie. Ja wam pokazuję, jaki ja robię, bo zaraz będą komentarze, że prawdziwy rosół to na kaczce musi być. Albo na, nie wiem, jeleniu. Ja robię taki, mi smakuje. I ze skórą wszystko wchodzi. Proszę bardzo. Do tego daję pieprzu w ziarnach. Ile się sypnie, tyle się sypnie. Ziele angielskie. No, coś takiego. Jeden. Żeby nie było, że za mało. To na bogato musi być. Ziele angielskie. Nie, liść laurowy. Tyle, ile by to nie było. No i sól. Z tym też nie ma co przesadzać. Każdy może sobie sam dosolić, jak będzie miał na stole. To jest tylko, żeby mięso sobie podjadło trochę tej soli. Chyba wszystko już na ten moment. Teraz tylko trzeba wszystko docisnąć czymś, żeby się zanurzyło. Pokryweczkę można rzucić. No i zostawić na 4 godzinki, 3 godzinki na małym ogniu, bardzo małym. Rosół ma tylko mrugać. Można sobie zajrzeć, proszę bardzo. I jak już tak wszystko będzie, powiedzmy za jakieś 2 godzinki na bardzo małym ogniu, dodam naszą pietruszeczkę, którą już wcześniej żeśmy przygotowali. No i na koniec oczywiście wyciągam wszystko, mięso szczypcami i takie większe rzeczy szczypcami wyciągam. Resztę przelewam przez sitko, później jeszcze to przez mniejsze sitko i zostaje sam rosół bez tych kulek pieprzu, bez ziela angielskiego, bez niczego. Także tyle na razie. Rosół ma pyrkać.
No i dobra, zielinkę jeszcze tutaj dodałem. Teraz go wyłączam. On już się robi ile? Około 4 godzin. Także elo. Zostanie tylko wywalenie tych rzeczy wszystkich z niego. Przecedzenie, ale to już później zrobię. Teraz go zostawię taki, jak jest, bo muszę jechać na lotnisko. I wszystkie warzywa, wszystko wywalę. Oczywiście osobno, do osobnej miski, mięso do osobnej. Po czym wezmę sobie to mięso, obiorę ze skóry, z kości, ze wszystkiego. I zrobię pasztet. Ale to nie będę nagrywał, to proste. Wszystko do Thermomixa wrzucasz. Troszkę rosołu wlewasz, bułki tartej, mielisz, pieczesz. No, także ja robię taki rosół. Dajcie znać, co wy dodajecie. I do następnego. Siema.